Siema. To jest drugi odcinek, z P, tym razem z Pet Simulator, bo taki miły odcinek, bo ten, bo ja już nie gram w Pet Simulator i ten, i rozdaję słabym osobom pety. Będę rozdawał słabym osobom pety. Ja też nie mam za dobrych, ale może komuś pomogą. Dobra, to zobaczmy. Przejdźmy na shop. Zobaczmy, czy jest jakaś słaba osoba. Albo po, y, trade, potradujmy się. Trade, na przykład go. Zobaczymy, jakie ma pety. Teraz mu... O. Dobra, on ma słabe. To mu dajmy tego. Bym mógł wam to rozdać, ale wy pewnie nie gracie w tego. Za darmo możesz, typie to. Dobra. Trochę, nie, trochę taki smutny odcinek też. Miły, ale smutny. Dla mnie trochę. Albo te Galaxy Foxy sobie zostawię, a jeszcze rozdam te. A teraz kolejny trade. Yy, zobaczmy tego. Nie chcę. Tego. O, zobaczmy. Dobra, jestem. Musiałem ten. Yy. Dajmy. No dobra, dałem słabe pety. Ja to pewnie skasuję. Teraz następnego człowieka jakiegoś weźmiemy. To jest ten, co dałem? Dajmy mu tego. Taki krótki będzie odcinek, taki z tradowania się. Dajmy jeszcze z kilka petów i przejdziemy do czegoś. Yy.
Nie wiem, jakie on ma pety. Dobra, dajmy im. Niech mają. To jest chyba ten sam, nie wiem. Ja już nie wiem. Dobra. I reszta petów, te dwa i te będzie do wygrania. No, o, i wpadajcie na mojego TikToka, Michalek Game. Możecie wpaść na mojego TikToka. Możecie wpaść na mojego TikToka. Yy, Michalek Game. No i nie wiem, co jeszcze zrobić. I tam rozdam te pety. Jak będziecie chcieli, to piszcie. Zobaczymy, jeszcze może mu damy coś takiego. Dobra, dajmy mu. Niech ma. Niech mają. Dobra. No. I tak. Już chyba będzie koniec. Powoli. Jeszcze napiszcie. Ten. Możecie też tu napisać. Na TikToka wpadajcie mojego. Jest konkurs w Fortnite. No dobra, także chyba już koniec będzie tego filmu. Napiszcie, czy wam się podoba w ogóle Roblox, Pet Simulator, czy coś. Nie, w jakie gry napiszcie gracie. Ale pod, pod, nie wiem, bo komentarze są wyłączone. Pod TikTokiem możecie, ja może zrobię taki, takie coś, że się spytam, w co gracie i możecie tam napisać. Dobra, także...